Jestem Zosia Strzelec, przyjechałam z Godzieży Wielkich ze szkoły imienia Marii Konopnickiej. Wzięłam udział w konkursie Internetowa Liga Łamigłówkowa i zajęłam pierwsze miejsce. Udział w tym konkursie był pozytywnym doświadczeniem, pozwolił mi mniej się stresować w podobnych sytuacjach.
No to nazywam się Kamil Józwik. Chodziłem do liceum sto trzydziestego siódmego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Roberta Schumana w Warszawie. W konkursie wziąłem udział, ponieważ zachęciła mnie do tego pani od matematyki, ponieważ zauważyła, że bardzo dobrze radzę sobie z matematyką to i stwierdziła, że mam szansę wygrać ten konkurs i miała rację. Wydaje mi się, że konkurs może mi pomóc w rekrutacji na studia, którą będę miał właśnie w tym roku, ponieważ już, już skończyłem liceum i wydaje mi się, że przyda się na pewno na takie kierunki jak informatyka i coś związane z, właśnie z matematyką i przedmiotami ścisłymi.
Mam na imię Radosław Kulpa. Jestem uczniem szkoły średniej w Myślenicach pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki. Jestem w klasie drugiej. Zadania publikowane na platformie Moodle nie były dosyć trudne, powiedziałbym, że były łatwe. Natomiast zadania finałowe zarówno w pierwszej, jak i drugiej części były znacznie trudniejsze, ale uważam, że poszło mi dosyć dobrze.